Dzień dobry. Dzisiaj pora na specjalną bajkę. Idą święta, idzie Wigilia, dlatego kot i żyrafa przedstawią Państwu nową bajkę. Był sobie mały, samotny domek w lesie. W tym lesie były małe drzwi. Za tymi drzwiami mieszkał kotek. Tego roku była bardzo sroga zima. Choinki były przysypane śniegiem, a przed drzwiami hulał wiatr. Było bardzo zimno. Kot smutny wyglądał przez okno i wyczekiwał pierwszej gwiazdki. Kiedy przyjdzie ta pierwsza gwiazdka? Kiedy pojawi się święty Mikołaj? Nie mogę się doczekać już prezentów. Ojej, jej. Kiedy on przyjdzie? Choinkę tak ładnie przyzdobiłem. I dalej nie ma Mikołaja. Mikołaju, gdzie jesteś? Przychodź już do mnie. Kot był bardzo smutny tego wieczora. Nie wiedział, co się stało z Mikołajem i gdzie są jego prezenty. Pod choinką było pusto. Z jednej strony chodził, z drugiej. Nie było nigdzie tych prezentów. Oj, chyba smutny pójdę spać do śpiworka. Kotek poszedł spać do śpiworka. A tymczasem przez las jechał święty Mikołaj. Szukał domku kotka, ale że było bardzo zimno, trudno mu było go znaleźć. I przejechał. Aż w końcu Mikołaj zatrzymał się przed małymi drzwiami. Ho, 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 jest tu kto? Ho, ho, ho. Czy widzieliście gdzieś domek kota? Gdzie on mieszka? Ho, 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 chyba to te małe drzwi. O, spadła mi czapka. Muszę ją sobie szybciutko założyć. O, ho, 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 puk, puk. Jest tam kto? Ale za drzwiami nikt nie odpowiadał. Było tylko słychać malutkie chrapanie. Ho, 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 pytam się, czy jest tam kto? Nikt mu nie odpowiadał. Święty Mikołaj otworzył drzwi. Oj, jaka ładna choinka. A tu kto tu? Tu śpi mały kotek. Hej, kotku, obudź się. Oj, oj, kto to? To ja, święty Mikołaj. Gdzie jest dla mnie mleko i ciasteczka? Ojej, święty Mikołaju, ja zapomniałem o mleku i ciasteczkach, ale już pędzę do kuchni i zaraz przygotuję. Nie, nie martw się. Już dzisiaj bardzo dużo zjadłem ciasteczek i wypiłem dużo mleka. Oj, cieszę się, już myślałem, że o mnie zapomniałeś, tak czekałem na ciebie i czekałem. O, nie martw się. Mam dla ciebie prezent w moim worku. A gdzie masz worek? O, pytasz, gdzie jest worek świętego Mikołaja? Ho, ho, ho.
Zobacz, mam taką piękną torbę, a w tej torbie prezent. To dla mnie? Wyskoczył kot ze śpiwora, ucieszył się ogromnie i mówi tak. Święty Mikołaju, ja bym chciał bardzo prezent. Ho, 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 to opowiedz mi wierszyk. Wierszyk? To trzeba opowiadać wierszyk? Ho, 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 a w ogóle byłeś grzeczny? Byłem bardzo grzeczny. No to szybko wierszyk opowiadaj, bo muszę szybko dużo dzieci jeszcze odwiedzić. O, lata mucha koło ucha, lata bąk koło rąk, lata pszczoła koło czoła i już dalej nie pamiętam.
Ho, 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 ale się uśmiałem. Lata mucha koło ucha. Aleś to wymyślił, kotku. Słuchaj, mam dla ciebie wielki prezent.
Ojej, czy na pewno dostałeś mój list, się zastanawiam.
Jak myślisz, co to jest?
No nie wiem, chcę zgadnąć. Świąteczna rybka. Hurra, moja ulubiona rybka. Dziękuję ci, święty Mikołaju.
Dziękuję. No to słuchaj, cześć. Muszę jechać i odwiedzić jeszcze inne dzieci. Ho, ho, ho.
Mikołaj zabrał worek, pomachał kotkowi, pa, pa, i wyruszył dalej w swoją drogę.
A wy, dzieci, byłyście grzeczne? Jeszcze muszę tyle domów odwiedzić. W każdym jest jakieś dziecko, któremu należy się prezent. Buziaki, pa!
I tego wieczora żyrafa i kot opowiedzieli wam bajkę.
Dobranoc, dzieci, dobranoc. Dobranoc, święty Mikołaju.
Pa!